Ale ten, co ma tej kruszanki dużo, taki.
No, ja tak właśnie myślałam, że na blaszce zrobię normalnie ciasto drożdżowe, położę tyle maku i na to kruszankę.
A nie takie małe. Bo jak są takie małe też, nie?
To jest najlepsze. A sztrucle też zrobię, ale tylko zrobię ze dwie, więcej nie będę robiła.
Sztuce są ten zawijany, tak?
No, bo masz więcej ciasta jak tam tego maku. Potem to się rozwala.
No.
A tak jak zrobię <clears throat> na blaszce, jak placek, nie?
To jest maku dużo, no.
Nie.
Jest dużo maku. Co?
No to nie, to nie mówimy o tym.
A o czym?
To makowiec, ale taki...
Nie ten zawijany?
No tak, no ale to wygląda tak jak takie chleby, nie?
No.
Tylko że kruszanki ma na wierzchu.
No to sztrucel, no. Bo ten, co jest bez kruszanki, to zawijam w pergamin.
No nie.
I takie te.
No ale takiego nie. Takiego.
Takiego nie?
No nie, no bo taki to jest tylko lukrem posypany. A ja lubię taki, co jest kruszanką. Ale taki też może, nie? To się zje, się nie, że to się pożre.
Ja mi się przypomniało, ja mam rogala Marcińskiego zamrożonego.
Ja pierdolę.
Jednego, bo został.
To się pochwal.
Ja mówię, to że to odmrożę sobie dzisiaj. Jak nie zapomnę. Bo makowiec jest lepszy, jak jest zamrożony, bo jest taki mokry, nie? A jak miał obecną, to co? Na drugi dzień włożyłam do zamrażarki.
No pewnie tak.
Tak mi się przypomniało. A co otwieram lodówkę, mi się przypomina tak samo, jak wyciągam mięso czy coś na obiad. Tak samo truskawki są na zimę zamrożone. I też co otworzę lodówkę, to bym nie zjadła, ale sobie myślę, że kurde, 4 godziny bym to miało rozmrażać.
Do mikrofali. Gotowe.
Się papa zrobi, nie?
Nie.
Będziesz miała kompot truskawkowy, na pewno.
Tak? Nie.
Już tak zamrożone są takie wodniste, nie?
A wiesz, co oni robili? Zamrożone truskawki rąbali. Nie czekali, aż się odmrożą, tylko takie
Bo są takie lepsze.
Takie lody.
zamrożone.
Lody truskawkowe. Jaki długi ten film, nie? Wszystko. To bab.
A twoja mama co robi na gwiazdkę? Coś takiego, czego nie robi normalnie w ciągu roku?
Tego nie robi normalnie w ciągu roku?
No, tylko na gwiazdkę co robi?
Korko. Ten co zrobiłem, ten co zrobiłem.
Myję po bólu.
Nie, takich chyba rzeczy to nie robi w ciągu roku, to uszka, nie?
Do barszczu.
Do barszczu, no. No i karpia standardowo, bo w ciągu roku się nie je. A tak to takie normalne potrawy. Kapusta z grochem, jakieś makielki. Babcia piecze przeważnie. Znaczy zawsze babcia piecze. Jakieś te właśnie te makowce takie zawijane, serniki.
Ja nie zrobię sernika, bo mi nie wychodzi ten sernik. Się nawet nie będę zabierała za sernik. Muszę zrobić tych, no mówię, jak dziewczyny przyjadą, pierogi.
No.
Trochę weźmiemy do Reni, a resztę zostawię, żebyśmy mieli. Zupę grzybową normalnie ugotuję. Czyli muszę zrobić makaron.
No. Bo w sumie w standardzie są albo barszcz, albo zupa grzybowa, albo rybna, nie?
Rybna. Mhm. Czyli u was barszcz.
Mhm. Bo rybnej nikt nie lubi, a grzybowej nie wiem, czemu nie lubię.
W tym roku zamiast grzybów będzie gęś.
Tak?
Ja tam ogólnie lubię wszystkie zupy, oprócz rybnej. I czerniny.
I jest, miałam czerninę w piwnicy.
Jeszcze tych orzechów?
Artur, nie chcesz czerniny? Nie, starczy.
Cześć. Starszy, no.
Starczy.